Ale jak mam tam dotrzeć? Zostaw to mnie! Potrzebuję tylko dyni. Inne rzeczy, których potrzebuję, są już tutaj. Kopciuszek wrócił, trzymając w rękach dynię. Wróżka Liabel zaczęła machać magiczną różdżką i zamieniła dynię w piękną karocę. Myszy w bardzo ładne konie i gołębia w dobrze ubranego woźnicę. Kopciuszek nie mógł uwierzyć własnym oczom. Ale jak? Jak to zrobiłaś, Liabel? Wróżka ponownie machnęła swoją magiczną różdżką i ubrała Kopciuszka w piękną niebieską suknię. Na jej stopach pojawiły się błyszczące szklane pantofelki.